Stal Nysa wciąż bez zwycięstwa we własnej hali. W wyrównanym spotkaniu z liderem pierwszej ligi K P S Siedlce Nysa uległa jeden do trzech. szesnastego października w Nyskim Kotle odbyło się trzecie ligowe spotkanie Stali Nysa w tym sezonie. Stalowcy na swojej hali podejmowali tegorocznego lidera tabeli K P S Siedlce. Goście po dwóch zwycięskich meczach z Kęczaninem Kęty i A G H Kraków przyjechali do Nysy z kompletem punktów. Spotkanie rozpoczęło się wyrównaną walką, jednak tylko do wyniku dziesięć do dziesięciu. Drużyna z Siedlec zaczęła popełniać coraz więcej błędów własnych, a stalowcy dzięki bardzo dobrej zagrywce Adriana Bocianowskiego oraz pojedynczym blokom Mateusza Nożewskiego doprowadzili do stanu dwadzieścia trzy do siedemnastu. Końcówka seta nie obyła się jednak bez emocji. Goście dogonili zespół z Nysy i na tablicy pojawił się wynik dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Na szczęście Stali Nysa udało się zdobyć decydujące punkty i wygrać pierwszą odsłonę spotkania. Druga partia była mniej udana w wykonaniu drużyny Krzysztofa Wójcika. Stalowcy mieli duże problemy ze skutecznym atakiem. Mimo zmian dokonanych przez trenera zwycięsko z pojedynku w tym secie wyszła drużyna z Siedlec. Na początku trzeciej odsłony meczu zawodnicy K P S Siedlce wyszli na prowadzenie, które utrzymali do stanu siedemnaście do dwudziestu jeden. W końcówce Stal Nysa dogoniła swoich przeciwników, jednak mimo to ponownie lepsi okazali się goście. Set czwarty to wygrana zespołu z Siedlec. Choć jego początek tchnął nadzieję w nyskich kibiców, bowiem Stal Nysa prowadziła dwanaście do sześciu. Niestety to nie wystarczyło i nie udało się utrzymać wypracowanej przewagi do końca partii, która skończyła się wynikiem dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu. Kolejne spotkanie Stali Nysa już dziewiętnastego października, ponownie w Nyskim Kotle z zespołem A G H Kraków.